Powiedz, Hyper, kto twoim zdaniem wygra całe zawody? Która z drużyn?
Wydaje mi się, że zawody wygra drużyna, no Fnatic albo ENCE, jak dla mnie, bo no, mają największe doświadczenie, no Big raczej no nie dadzą rady. Jestem sam ciekaw, jak się Nemanja pokaże ogólnie z Zero Tenacity, bo oni na lany rzadko jeżdżą, a wiadomo, jak to u nich wygląda, ale bym raczej stawiał na Fnatic, nawet jak nie idzie im na Reason za bardzo, jak teraz urwali mapę, to Fnatic albo ENCE raczej.
Uważam, że turniej w Gdańsku wygra drużyna ENCE i kibicuję za zawodnika Wiktor Sandojank.
Moim zdaniem wygra Reason Gaming.
A kto wygra cały turniej? No pewnie powiedziałbym przed turniejem, że Fnatic, ale patrząc na to, jak sobie świetnie radzi z nimi Reason Gaming, no to, to, to powiem teraz, że Reason Gaming. Fajnie byłoby, gdyby na polskiej ziemi w Gdańsku, gdyby wygrała polska ekipa, a, a pokazuje Reason, że się nie boi, potrafi zagrać fajnego C S a, także kibicuję oczywiście Polakom i, i trzymam kciuki i, i tak liczę, że się uda.
Najlepszą drużyną, która wygra turniej Betclic Clash Summer, będzie Reason Gaming.
Moim zdaniem Betclic Clash Summer wygra Big.
One reason to be proud. Trzymamy kciuki za Polaków.
No tak po głębszej analizie uważam, że ENCE mają największe szanse.